New York. Następny dzień. Siemanko. Chłodny, ale taki przyjemny poranek, nie?
Tak, zapowiada się ładna pogoda ogólnie. Zdecydowanie ładniejsza niż wczorajsza, bo wczoraj dorwała nas jakaś, nie wiem, śnieżyca chyba.
Piździało.
Nie wiem, co się stało z tą pogodą.
Może nie śnieżyca, bo śniegu tak dużo nie było, ale jakaś wichura, nie?
No, ja się czułam jak w jakimś, nie wiem, filmie normalnie.
Jakby się ktoś powiesił, u nas się tak gadało przynajmniej. Że wiesz, że jak ktoś się powiesił, to tak zwisa i tak macha i ten wiatr robi.
<laughs>
No, <laughs> tak się gadało. Bytom.
To dużo tych wisielców ogólnie musiało być.
Bytomiu tak, Bytomiu nie było życie ciekawe. <laughs> Tam wiało cały czas. Dobra, idziemy coś zjeść. Po drodze na coś słodkiego, znowu wam nagramy. No i taki ten nasz vlog. Nieciekawy, albo ciekawy dla takich głodomorów jak my. <laughs> Yes, and matcha latte. The large one, if you have.
Okej.
Ah, okay, thank you. No jemy, jemy, a co robimy?
No, to jemy.
Maczkę wzięliśmy i pistacjowego. Nie umiem wymawiać pistachio. Chyba dobrze mówię, nie? Pistachio.
Nie, ja też nie.
Po angielsku.
My nie jesteśmy w dobrze.
Jesteśmy w Lafayette.
Tu jest takie coś, to Mati znalazł. Ja nie wiem, co to jest.
To się nazywa New York Rolls. Ale w Nowym Jorku to ciężko mi było znaleźć, więc w Anglii tego dużo jedzą.
Dobrze. O matko. I to jest coś takiego.
Masza kozaczka. Kozacka.
Kozaczka.
Tak.
Co mam to ugryźć, tak?
No, tylko z boku tak, żeby było na pół.
No nie, orzeszek mi spadł. To będzie twój orzeszek.
Tego nam nikt nie polecał, sami wyczailiśmy. Więc co, dobre?
Smakuje jak taki croissant z kremem pistacjowym, ale bardzo dobre. Tłuste, ale dobre.
Czyli jak francuskie wypieki.
No, ale dobre, no.
Patrzcie, co z Klaudią wyczailiśmy. French dip z lejsów. I tu są jakieś, to jest chyba sos jakiś tatarski? Nie, spinach dip.
A tu są jeszcze takie malutkie.
O, ale zajebiste, ty.
No.
A, żebym kupił dzisiaj paczkę chipsów i coś takiego do tego, nie?
No. No, moglibyśmy wziąć. O, to jest awokado salsa, jeszcze jakaś tostitos.
Fajne. To są jakieś nowe chipsy? Nie. Lejsy. Lejsy. Honey barbecue. O, fajnie wyglądają. Mhm. A to są te angielskie. Z angielskimi chipsami jest zawsze tak, ta sól z octem, że kurwa są obrzydliwe, ale tak wciągają, że powoli wam zaczynają smakować, jak je jecie.
O, lightly salted.
O.
Dobra, idziemy do Katza na pastrami. No więc jesteśmy w kultowej miejscówie i pora zjeść śniadanie. O tak. Katz, mam nadzieję, że mnie ugościsz. Ale mięsiwa tu. To jakieś cheesecake'i. Pan bejgla tam kroi. Tu pan czeka. A gdzie Klaudia? Klaudia za mną.
Ja uciekam.
A tam są wszystkie gwiazdy, które tu jadły. Gdzie oni mnie chcą umieścić na zdjęciu? Gdzieś tam, nie? W tym najwyższym punkcie.
Oni wstawiam zamiast szyby taki wielki, wiesz, portret twój, no.
Kiecol Team, dokładnie tak.
Tak.
Pan tu dał na degustację. Smakuje jak mięsko z rosołku, nie? Takie tłuściutkie, dobre.
Smaczne, mięciutkie takie.
No i tutaj dwa korniszonki dostanę. W sensie kiszonego i takiego małosolnego. Tam pan wyciąga już jedno mięsiwo. O. Dobra. Co ja mam tyle zjeść, Klaudia? To jest chyba tylko dla mnie. <laughs> Zobaczymy. Także mięsko już spróbowaliśmy, pora na kanapeczkę. Myślałem, że będzie większa, myślałem, że kurna, jak ja podałam. Ale myślę, że jak jest tyle mięsa i tyle chlebka, bez problemu wujek Kiecol da radę. Nie wszystko pójdzie w mięśnie. Musztarda sarepska, smak sarepskiej, więc dobra. Z prymatu. Pastrami zajebiste. I aż spadło z wrażenia. Kozaczek, kozaczek. Czekaj, tego ogóra wezmę. Wam powiem, myślę, że śmiało możecie otworzyć w domu, jak ktoś tam u was w domu takie ogóreczki robi. Takie mięsiwko, musztardka, mówię, sarepska, chlebek świeżutki. Jest pyszne śniadanko. Polecam.
Więc właśnie wyszliśmy z Katz Delicatessen, tak to się chyba nazywa. Zapłaciliśmy $28.
Poka paragon.
Proszę bardzo.
Nie daliśmy tego słynnego napiwku 20%, pewnie wyjdziemy na Januszy.
Nie wiem, myśleliśmy, że to jest tak, że ten napiwek jest narzucony, ale nie, pojawia się na kasie komunikat, czy chcesz dać napiwek, czy nie.
Dajesz albo nie dajesz.
My nie dajemy, bo wolimy zjeść.
W sensie, no dajemy tak jak w Polsce, jak jest obsługa zajebista czy coś, a jak jest po prostu podane, kurwa, sam po to jedziesz, no to czemu mam dawać napiwek, nie?
<laughs> Jak nam coś smakuje? No to po co? Właśnie tu jest to w takiej formie, że wchodzi się, jest pan ticketowy, czyli daje ci bilecik, z którym idziesz następnie do pana, który robi ci kanapeczkę. Na tym tikeciku W tikeciku pisze ci, co zjadłeś i idziesz tiketem do kasy.
Jest napisane.
Sorry, jest napisane.
<laughs> Musisz poprawnie powiedzieć.
<laughs> Tak, żeby nie było. Idziesz potem do kasy, płacisz i wychodzisz, także nie jest to skomplikowane, chyba każdy się połapie.
I bez napiwku nas puścili, nie?
Tak, wyszliśmy cali, nawet jak nie daliśmy napiwku, nikt nam nic nie napluł ani nic, więc...
No. No. Serio, nie chcę wyjść na jakiegoś Janusza czy coś. Tylko wiecie, że po prostu jestem szczery. Sporo daję napiwków w Polsce czy coś, ale nie lubię takiego tekstu, że napiwek jest wymagany. Co to kurwa znaczy wymagany? A to co, na przykład pani sprzątaczka też powinna dostać napiwek, bo fajnie klatkę posprzątała? Nie. Ona ma płacone za posprzątanie klatki. Tak samo kelner ma za podanie wypłaty, tak? Jak zrobi to zajebiście, zadba o was jest przy tym jakiś, wiecie, no jakieś takie przeżycie czy coś, no to zajebiście dajemy napiwki zawsze. Ale wydaje mi się, że to jest takie dupcenie o Chopinie przez tych wszystkich vlogerów, co tam nagrywają z Nowego Jorku, że o tu 20% daliśmy, tu 20% tam. Bo oni się po prostu stwierdziliśmy z Klaudią wczoraj po tym serniku w Juniorcie, że ludzie no nie są opiniotwórczy w tych czasach, boją się czegoś powiedzieć, co im leży na sercu, na przykład nam to nie smakowało, to nam kurwa nie smakowało, a sporo osób mam wrażenie, że o, wielu osobom smakuje, chuj tam, że nam nie smakuje, powiemy, że nam smakuje, żeby nie było, że jesteśmy jacyś inni, gorsi, czy coś takiego. No nam nie smakowało, nie zawsze tu dajemy ten napiwek, jak dajemy, to dajemy. Z początku daliśmy sporo tych napiwków, nie?
No bo myśleliśmy, że trzeba.
No, ale jak jest, jakby na kasie napisane dajesz lub nie dajesz i wiecie, i tak jak mówię, no nie było jakiejś tam super, ja wiem, uważam, obsługi, no to nie daję, nie?
<laughs>
I tyle, także idziemy dalej, idziemy na coś stricte amerykańskiego i Klaudia jeszcze nie wie co, bo to będzie niespodzianka. <laughs> Ale Klaudia mogłaby mieć taką ksywę, więc to jest mała podpowiedź dla niej.
Co, pieróg?
<laughs> Nie, pączek. <laughs> A my tutaj jesteśmy w chińskiej dzielnicy.
Co?
Nieco, bo vloga nagrywam. Nie mówię do ciebie. O, możesz zarecenzować na szybko monsterka.
Aha, tak, bo właśnie...
O smaku piczki.
Tak, o smaku ultra peachy. <laughs> Ultra peachy.
Ultra pici.
Chyba jeden z najlepszych monsterów, jakie piliśmy, oboje stwierdziliśmy. W Polsce go...
No i ten a ten pomarańczowy, przepraszam, że ci przerwę. Do czego byś go porównała?
Ten czy tamten?
Tamten.
Oj, kurde, powiem ci, że...
Mi smakuje taką Fantą Mirindą.
Coś tak, bo ten jest taki bardziej delikatny, tamten był taki bardziej rześki, taki...
Ale zapachniało.
Nie umiem go opisać. O, R2-D2 tam, widzisz, jest?
Te pickle guys, patrz ile tych.
Wow!
<laughs> Ale beczki. To są pewnie beczki z tymi dziećmi, co ten.
A, Jeffrey Dahmer.
Co je tam zawsze kiszą. Ta, o, Jeffrey tu chował.
Burgerki jakieś, co tu jest? Chicken this way.
No akurat jesteśmy dzisiaj w niedzielę.
No, ale, że tak powiem, Afroamerykanie i Chińczycy lubią, żeby tutaj nie powiedzieć brzydko inaczej, kurczaki, nie? To tak się z nimi kojarzy. No, a co mówiłeś w niedzielę?
Dlatego się tu idzie. Ojeju, biedny ptasiu.
Oj,
Ojoj.
coś mu się stało.
Chodź, chodź.
Bagels białys. Brzmi bardzo polsko, że wiecie, biały jest bajgel. No, panowie tutaj, nie wiem, co z tymi białymi chodzi, chyba może o ten, o ich steroidów. <laughs> Taki trochę czarny humor. Ja jadłem pastrami, to Klaudia będzie kanibalem, je pączka.
I jem samą siebie. Tłusty pączuś dla tłustej Klaudiuś.
Poszliśmy do Dunkin' Donuts, bo byliśmy w jakimś takim niby mniej sieciowym, ale tam wyglądały mi paskudnie te pączki. Co, chamskie, ale dobre.
Ciul słodkie. Takie, powiem ci, jakbym jadła sam cukier.
<laughs> Co ty myślisz, od czego są Amerykanie tacy szczupli? <laughs>
No. Tak jakby tego pudru może nie było.
Ale smakuje?
Jest delikatny sam pączuś. Polskie lepsze.
Ciasto ok? No polskie wiadomo.
Polskie lepsze. No dla mnie za słodkie. Ogólnie dla mnie za słodkie, nie? Ciężko mi jest powiedzieć coś o smaku, bo czuję sam cukier.
Aha. To jest taki pączek, wiesz, do czarnej kawy, wydaje mi się.
No może tak.
No, jest cała z pudru. Albo z czego innego białego. Pod nosem masz uwalone. <laughs> No, no. Dobra, to idziemy dalej. Będziemy płynąć gdzie?
Pod statuę wolności.
No, mamy łódkę naszykowaną. Klaudia musi zjeść pączka i będziemy galerą płynąć.
Mhm.
Elo. Nie wiem, czy oglądaliście Terminatora, ale jak ta mama tego głównego bohatera, którego Schwarzenegger ratował, pamiętasz?
Co?
Jak ta aktorka w Terminatorze się trzymała tego płotu przed placem zabaw i ten.
No?
I <laughs> nagle jakaś tam bomba wybuchła i zaczęło wszystko spalać. Ja ci to pokażę tą scenę, to ta babka wyglądała jak ten. O, idzie tu zaraz nas ten.
Jak fragment filmu.
To jest Terminator, to jest na pewno T2300. O, patrz nawet jak się rusza. Widzisz? Lewo, prawo, lewo, prawo.
Jesteś okropny.
<laughs> Ty jesteś okropna, mówię prawdę. Idziemy do metra, bo już trochę się nachodziliśmy z półtora godzinki. No i może znajdziemy jakiegoś szczura albo jakiegoś ćpuna. O, ale śmierdzi. O. Fuj.
No, jak w PKP w Polsce, nie? Stary.
Nie, o dziwo standard mimo wszystko w Polsce jest lepszy.
Ale i ty chyba kiedyś PKP nie jeździłaś, mała. Co się srało do dziury za przeproszeniem.
Tak?
<laughs> Ja pamiętam, jak się jeździło do rodziny. No i kurwa, jak się szło do kibla, to zawrotów głowy szło dostać. No ale ja to stary byk jestem, a ty młoda dupa. No i sobie idziemy na Whitehall Terminal z Klaudią. Tutaj idziemy na Januszy. W sumie na Januszy, no jest to promna.
Morning, guys. Taking the ferry to the statue.
Yeah, exactly.
Yeah.
You have tickets already?
No, we want to buy.
No.
Okay, guys. It's too. Let me explain to you how to get
Tam jest.
No. Czas mniej, ale świeci.
Czosnkowe.
Gdzie ona jest?
Tam, o. <laughs> Widzicie to małe coś? <laughs> To statua.
Klaudia chciała byka za jaja złapać, ale nie mogę mieć konkurencji, więc tutaj odpuszczamy tą kolejkę.
Ale...
Nie, no nie będę. Jak wam powiem, lubię sobie fotki robić, to nie będę specjalnie, żeby byka za jej jaja złapać. Stał tutaj i tyle. Przyjdziemy sobie tylko. Hop. O. Już mnie Klaudia woła, krzyczy na mnie. Chodź. Chodź szybko. O, tu czekaj, idą, idą, zrobię ci zdjęcie. Będzie stop klatka. O, no i masz zdjęcie przy byku. Weź tak ręką jeszcze, weź tak. Czekaj, o. Babę za dupę łapiesz teraz. No, dobra, idziemy dalej. No to recenzja pani Kiecolowej.
Tak, już zaczynam.
Fajnie wysmażone.
Fajnie wysmażone.
Ja se fryta zjem, bo dobre.
Bardzo dobre.
Lepszy niż mak. <laughs>
No, zajebiste.
Co, bierzemy drugiego? I jak mięsko ci smakuje takie, pokaż to wysmażenie. Wzięliśmy medium, bo ja lubię medium rare, a Klaudia lubi well done, ale poszliśmy na kompromis.
Nie no, przepyszne.
A ser jak smakuje? Hamowa taka czy?
Nie taka hamowa.
A to jest jakiś taki ser śmierdzący, nieśmierdzący?
Nie. Taki troszeczkę a la cheddar, ale delikatniejszy.
A spróbuj kiszonego.
Akurat ogórek Katz Delicatessen był lepszy niż ten, ale sam burger przepyszny.
Dobra. Dobra. No w sumie tylko burgera mieli w pozycji, więc i jakąś tam pizzę z Detroit i tak dalej, więc lokalik mały, udało się bez rezerwacji, więc ja idę próbować, bo mi stygnie i widzimy się na czymś słodkim, bo tak chodzimy na zmianę. <laughs> Szybka aktualizacja, wychodzimy już. Za burgerka daliśmy $28, więc no, znowu zapomnieliśmy dograć. <laughs> Kupiłem teraz mochi, bo Klaudia czeka tam na słynnego jakiegoś krokonata. Wyczailiśmy to, że w Nowym Jorku chłop miał piec pączków czy tam czegoś. Francuzi wymyślili pączki z ciasta francuskiego. No i tu już jest taka kolejka. A myśmy mochi próbowali z Allegro, takie wiecie, kupione z paczki. No, nie smakowało nam to żadne, więc mówię, podejdę, spróbuję świeżego. Klaudia,
Where's the hair?
trzymaj, wcinaj i mów.
Co to jest? O dobra, to jest ogólnie coś, czego...
Stań tu, ja już wytłumaczyłem.
Aha, już wytłumaczyłeś, no dobrze.
Co smakuje równie ciula to co tamte?
To jest lód.
Serio?
No.
No.
Zimno.
<laughs> Dobra, fail. Dobra, chociaż.
Jest jakby owinięte mochi, więc jest ta struktura taka gumowa.
A te mochi dobre tu?
Jakby takie chyba lepsze niż to, co mamy w domu, ale
Co mieliśmy w domu? Pozbyliśmy się tego.
no, ale nie moje smaki. Takie tu w środku macie wypełnione właśnie takim lodzikiem i owinięte jest mochi.
Dobra.
Jak ktoś lubi,
Jak ktoś lubi loda z ryżem, no to spoko.
to będzie smakowało.
Tu widać takie pyszności u pana Dominika. A my z naszym orderem jeszcze skusiliśmy się na triple cheesecake. Więc no, wygląda kozacko. Dobra, więc tak. Kawusia jest, krokonacik jest. Trochę się naczekaliśmy na niego.
I jak wrażenie? Nie smakuje ci?
Dobry, tylko za tłusty. Taki chamski pączek, kurwa, jakby z Asdy w Anglii.
Aha, okej. Serio?
Z budyniem. No, nie warty.
Okej. Dobra.
W sensie, no, smaczny, ale czy tyle warty, to nie. To jeszcze mamy serniczek, spróbowałem serniczka.
Może to będzie lepsze. Słoneczko nam troszkę świeci, ale chciałam dograć do Dominique's Angel Factory, tak to jest?
A, Angel? Nie, Uncle.
Uncle?
Angel. <laughs>
Myślałam, że jest Angel.
No, niech będzie Angel.
<laughs> Nieważne, w każdym razie. Mateuszowi akurat ten krokonat, czy kronat? Boże, wybaczcie. <laughs>
Nieistotne. Klaudia jest pijana.
<laughs> Tak, ubiłam się.
Tam chyba był z adwokatem on.
No chyba tak. No, mu nie smakował, mi natomiast smakował bardzo.
Ja nie lubię tłustych rzeczy, które jest tłuszcz przeważa.
Tak, no tam on był rzeczywiście tłuściutki, więc
Jakby był cieplejszy, to może byłby lepszy.
no każdy ma jakieś tam swoje smaki. Dla mnie znowu był bardzo dobry. Coś nam przerwało. W każdym razie chciałam powiedzieć, że tak, mi bardzo smakował ten kronacik, więc ja go z całego serduszka polecam, był bardzo smaczny.
Z Wi-Fi się połączyło.
Jedliśmy jeszcze właśnie, tak jak widzieliście, ten taki potrójny serniczek. Były trzy struktury serniczka, taki śmietankowo-filadelfiowy, delikatny spód, warstwa środkowa, coś ala taki domowy serniczek i
Jakby ten z Juniorsa tak smakował jak ten, to byłbym zadowolony, nie?
tak, zdecydowanie.
A nie kurwa jak jakiś twaróg z kwaskiem cytrynowym.
<laughs> No to był właśnie serniczek takiego, jakiego oczekiwaliśmy, także jak chcecie nowojorski sernik, może on, no właśnie mówię, może on nie jest taki typowo nowojorski, ale jest w Nowym Jorku, więc w sumie można powiedzieć.
Nie wiem, czy to jest nowojorski. Jest smoothie, jest smoothie, jest delikatny, jest śmietankowy.
<laughs>
Chodź, bo czekaj, nas obtrąbią.
Tak, musimy biec. Oj, oj.
Bo tam znowu jacyś ciule nagrywają.
<laughs> Także no ja polecam. Nie wiem, ile kosztowało.
Kawkę polecam. A właśnie, za wszystko zapłaciliśmy 23 dolce.
Kawusie.
Kawka chyba 6, duża. Cappuccino. Czekaj, bo mi się... Dobra, chodź szybko.
Okej, znowu.
Szybko będzie trąbił.
<laughs>
<laughs> 23 dolce, 6 dolców kawa. Ten kronat chyba 9. No i resztę sobie policzcie. O 8. Chyba ten sernik.
No także chyba nie jest najgorzej.
Jakoś tak. A, jak chcecie tam iść, bo była kolejka, można zrobić sobie order online na necie, więc to bym preferował, żebyście nie czekali, nie?
Będzie szybciej.
Chociaż jak wychodziliśmy, to już było luźno.
No. No, także zależy jak traficie, ale polecam.
Idziemy do straży.
Tak, zaraz zobaczycie.
Bo JP, ale nie JS, więc idziemy do straży pożarnej.
<laughs>
Ja wyczaiłem, że poza Juniorsem tutaj są zajebiste serniki. Myślałem, że to będzie większe. Wzięliśmy tym razem z truskawą. No i że Klaudia wygląda jak taka truskaweczka, to będziemy wcinać.
Kolorystycznie do tego pasuje.
No, serio. Dobra, wcinaj. $6, patrz, pamiętałem, żeby powiedzieć. I co? Też lipa?
Nie, lepszy niż tam.
Ale gorszy od Angela.
W sensie, wiesz co, inny on jest, bo tutaj masz taki bardziej klasyczny serniczek, masz taki spodzik i delikatnie kruchy i ten truskawkowy sosik, więc dla mnie dobry.
Ale kurczę, 6 dolców za taki kawałek, nie?
No, ale dobry.
To nie wiem. Dobra, no to wcinaj i idziemy dalej. Ciastko nam wczoraj stąd no nie smakowało. Zobaczymy, jak będzie z shake'iem, nie?
A, to było stąd ciasteczko.
No, mówiłem ci.
No to mam nadzieję, że shake będzie lepszy.
O, patrz, znowu ktoś jakąś BMK jedną z drugą zaparkował. <laughs> Ja miałem recenzję nagrywać Happy Birthday Shake'a z Milk Baru, tego z Netflixa, ale jak się Klaudia dorwała, ja stwierdziłem, oglądaliśmy filmik na YouTubie, ten Maciek, który nagrywa film z jedzeniem, powiedział, że to tak średnio, ale na mój smak 10 na 10 lepszego shake'a w życiu nie piłem, a piłem sporo shake'ów.
Nie gadaj.
Nie no dobra, może przesadzam, ale krówkowy z KFC wymiata, ale ten jest kozaczek. Co sądzisz? Piłeś lepszego?
Jest przepyszny. On w ogóle ma jakieś takie kawałeczki, no nie dość, że tej posypki, to mam wrażenie właśnie, że są biszkopciki, no.
Biszkopcików, nie? I nie jest taki mroźny, nie jest taki lodowy.
Nie, tak, nie ma takiego mrożonego lodu, tylko jest cała taka gęsta konsystencja tego smaku.
Nie czuć tego lodu jak, no, taka lodowa śmietana.
Tak, no zdecydowanie na plus. Chyba też nie piłam nigdy takiego szejka. My się zachwycamy tak wszystkim ogólnie, <laughs> ale naprawdę jest przepyszne.
Nie, trafiamy dobrze, bo robiliśmy dobry research.
Research.
No, idziemy na summit.
Enjoy. Once again, this is the 42-second elevator going upwards to
You can step away right.
<laughs>
the 91st floor. This is a one-way experience at the summit. To go upwards the floor, cannot go back downwards.
Ile kiecolów wytrzymałabyś z tyloma?
Nie, już z jednym ledwo wytrzymuję.
<laughs>
Wow,
Oglądasz taki film Cube?
nie, ale to co widzę teraz jest obłędne.
Mi to przypomina. To zobaczymy. To stawaj tam. O, ho, ho. Warto było czekać.
Dobra, nie patrz w dół, nie?
Czemu?
Pierniczę. <laughs>
Ło, ale straszne, co?
O mój no. Ja pierniczę.
A patrz do góry. <laughs>
Wow.
Trzeba sobie zrobić fotę.
Przygody cebulorzy part 78. Dostaliśmy ciastka w Starbucksie, bo tak biednie wyglądaliśmy. Nie no, z panem gadałem po polsko-angielsku i normalnie dał nam ciastka. Klaudia sobie kupiła buty w TK Maxie, bo...
Myślałam, że moje buty pokazuje.
Sorry, w TJ Maxie, bo to jest TJ Maxx. Ja sobie kupiłem taką torbę, bo trochę więcej ciuchów znalazłem. Więc normalnie teraz będę normalnie jak ci instagramerzy, co z Turcji przyjeżdżają w tej Gucci.
Moje buty niestety nie wytrzymały i musiałam sobie kupić nowe.
No. A my czekamy na kolejkę na Roosevelt Island, czy jak to tam się zwie. Nie będziemy sobie normalnie kolejką jechać.
Więcej tym kurwa nie jadę. Fajnie, że to jeszcze jest nad tym. Nad rzeką.
Jak wrażenia opisujesz?
Strasznie, jak ktoś ma lęk wysokości, to nie polecam.
Skakać kurwa ze spadochronu.
Ale to się skacze, a tu jesteś i to się trzęsie, nie?
Aha. A tak wygląda Grand Central Terminal. Szybciutko, jak już jesteśmy po drodze, nagrywamy i lecimy coś skonsumować. <laughs> Kurczę no, ale jesteśmy nieprzewidywalni, co? Sernika, myśleliśmy, że będzie troszkę większy. Ile kosztował od razu mów?
Oj, kurczę, powiem szczerze, że nie pamiętam.
22 dolary.
Okej, no to...
<laughs> Za takie małe gówienko. Ale lubimy sobie tak podegustować, więc czekamy na burgera. Dobry?
Czekaj, bo jest dziwny smak. Jakby maku?
No nie gadaj.
Mam wrażenie, że to tutaj czarne to jest ten smak. Więc chyba tego, tak mi się wydaje, bo sama nie wiem.
To mi zostaw jak na więcej.
Jest tak dużo takich dziwnych smaków.
<laughs>
Ale sama konsystencja kremiku, sernika jest taka kremowa, dobre. U góry jest taki creme brulee ala.
Najlepszy dzisiaj?
Nie, chyba i tak topowy jest dla mnie ten potrójny w Dominik coś tam. Ale też jest bardzo dobry.
Dominik coś tam, dobra. No to polecamy Dominika coś tam.
<laughs> Nie, no ten też jest bardzo dobry.
Tutaj jeszcze dostaliśmy jakąś słodko-słoną przystaweczkę. To od Klaudii kawałek został i czekamy na burgerka. Tam jest kuchnia.
Ich pan. Widać wszystko. Ja bardzo lubię z Klaudią kuchnię, jak widać co robią, bo wtedy no nie ma nic do ukrycia, tak? Więc to jest bardzo fajne. No i tyle. Siema. Gramercy Tower, chipsy, burgerek. Wzięliśmy jeszcze deserek. Cheesecake, który wam pokazałem. No i próbuję tego chipsa. Sos zajebisty. Taki podpalany, taki czuć jakimś takim papryką wędzoną, jakąś śliwką.
Aha.
A burgerka pokaż. Medium, wysmażony. Bułeczka mięciutka z sezamikiem. Świeżutka, no to jazda. Lepszy niż tam.
Tak? A dla mnie tamten już był mistrzostwem, więc już jestem ciekawa.
Lepszy. No, te mięso tutaj.
Czyli polecamy.
Polecamy. Burgerek 36 dolków. Sernik nie wiem ile, bo powiedziałem 22, ale chyba będzie więcej kosztował. No i co? Jemy. I siemanko. Co? Ja się chociaż nagram, bo Klaudia mi nie umie tutaj zdjęcia zrobić przy choince. Ja jej zrobiłem fajne.
Wcale, że nie. Miałam fajne, tylko marudzi.
Więc... A, dobra. O, piękny jestem, wiem. Dziękuję. 10 na 10. Idziemy się czegoś gorącego chyba napić, bo piździ i śnieg pada.
Tak. Dokładnie.